No, witamy, witamy po raz pierwszy w tym roku w domu pod Gawronem. Wita Czerwony Korsarz z Gdańska. No cóż mogę wam powiedzieć, no jako kontradmirał, dowódca morskich drużyn strzeleckich. No, chciałem powiedzieć, że niewesoło się ten rok zaczął. No Sylwester był udany, bo tańczyłem z Detko Band. No może dzisiaj przyjdzie do mnie Jurek Detko, bo dzisiaj mam urodziny. 134. urodziny Czerwonego Korsarza się, że tak powiem, dzieją. No jak widzicie, wiatr powiewa, bo dzisiaj trochę wietrznie jest, chociaż nie aż tak, jak mnie nastraszyła koleżanka, że z domu nie wychodzić, bo tak wieje. To nieprawda. Nad morzem normalne, że wiatry są. No ja cóż dzisiaj robię, no. Przyszedłem na działkę, no bo trzeba było przyjść po sprzęt, który jest potrzebny. Będę ściągał wino w domu. A tu, proszę Państwa, no zrobiłem przy okazji taką przesadkę. Przesadziłem dwa świerki, o. No bo one teraz już nie mają tych igiełek, no bo świerki gubią igły, proszę bardzo. Świerki gubią igły. No tu jeszcze te nie zgubiły do końca i się mocno trzymały, bo chciałem te przesadzić, ale się okazało, o cholera. No coś lądowanie miałem. Zahaczyłem się o sznurek, który założyłem dla tych nieproszonych gości i sam w swoje sidło wpadłem. No tu jest baranek Boży, wiadomo. No też przesadziłem, wcześniej już przesadziłem to tutaj o rododendron. No tutaj się trochę wykrzywiła ta lampa, ale my ją poprawimy. No i proszę Państwa, no cóż mogę powiedzieć. Jak mówiłem, no rok to rok. No będzie teraz ciekawy, bo mają nam na działce już wodę uruchomić, podłączyć, już zaczęły te firmy tam robić. No my już mamy gotowe wszystko, ja nawet zdążyłem łazienkę wykonać w tamtym roku jeszcze. No zostaje mi do zrobienia jeszcze dobudować tutaj odpowiednie ogrzewanie. Będzie dobrze. Ale jak na razie dajemy radę, no chociaż ciężko jest finansowo, wiadomo, wszystko drożeje, paliwo na razie nie zdrożało, no jak Obajtek obiecał, tak zrobił. VAT podnieśli, a cena została taka sama. Już od paru tygodni się utrzymuje cena na paliwo. A co będzie dalej, to Bóg raczy wiedzieć. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Chciałem powiedzieć, a żeby było ciekawie, no to powiem, że no niestety wojna toczy się na Ukrainie, a ja chciałbym już pokoju, bo jak tak dalej będzie, to ten, jak prorokują co niektórzy, to ta wojna w drugiej połowie roku już może się bardziej rozwinąć i nawet do nas dotrzeć, co nie daj Boże. Ale wszystko w tym dzisiejszym świecie jest możliwe. Jako Czerwony Korsarz to chciałem powiedzieć, że Że no, wszyscy wolą żyć w pokoju, prawda? Mało tego, gdyby ta wojna się skończyła i zaprzestaliby działań wojennych, czego nie widzę, bo cały czas dowożą amunicję, sprzęt bojowy i tak dalej. A Polska też produkuje i sprzedaje coraz więcej. No ostatnio się pan minister obrony narodowej chwalił, że kupili 70 tysięcy karabinków naszych z Radomia. No i te nasze te pioruny też się sprzedają bardzo dobrze. Nawet Amerykanie od nas kupili. No ale z czego się cieszyć, proszę Państwa, że biznes wojenny, jak to kiedyś określił prezydent Bush po ataku na Iran, się rozwija, no. Rozwija się, no bo to jak jest wojna, z magazynów się wyprowadza starą broń, sprzedaje się, no wiadomo, teraz i inni też dostaną tą broń, bo słyszałem, że w Grecji jakiś samolot znaleźli z bronią ukraińską, która poszła do Ukrainy. No proszę Państwa, takie rzeczy się dzieją, bo przemycają broń różne ekipy. No dlatego giną ludzie na tej wojnie, nawet i Polacy na ochotnika tam pojechali i poginęli. Nie powiem ile, ale wiemy, że tam walczą jeszcze. Pozdrawiam wszystkich Polaków. Wracajcie cali do domu, nie w trumnie. No i życzę wszystkim pokoju w tym naszym nowym roku 2023, bo tego nam potrzeba. Nie dajmy się zwariować, propagandzie się nie dajmy oszukać, bo wiemy i myślmy po swojemu, jak to Polacy. Nie dajcie się, ludzie, manipulować mediom. Co ja już niejednokrotnie powtarzam, ale no niestety za to, że tak mówię i tak powtarzam, pewnie też mnie za to prześladuje władza i po sądach mnie włóczy. Pozdrawiam. W kwietniu będę miał rozprawę o to, że chodziłem w slipkach na działce. Pozdrawiam wszystkich. Życzę jeszcze raz wszystkim dobrego, spokojnego, pokojowego roku 2023 i zdrowia, zdrowia, przede wszystkim zdrowia, żadnych covidów, żadnych gryp. Dziękuję bardzo. Ahoj.